No siemano, witajcie, z tej strony wujek Melek, a to jest Fortnite Rocket Racing i w tym filmie pokażę wam, jak szybko jeździć właśnie w tym Rocket Racing. Oczywiście na początku każdego filmu proszę o zostawienie łapeczki, subskrypcji, wbicia na mojego Discorda, linka macie w opisie tego filmu. No i oczywiście zaczynamy. Na początku w każdym wyścigu musicie dużo driftować, widzowie, bardzo dużo musicie driftować, zyskujecie dzięki temu większą prędkość. Musicie non-stop driftować, żeby tak nie schodzić poniżej tych 700. No ja tu akurat uderzyłem teraz w barierkę, ale tym się nie przejmujmy. Drugi oczywiście sposób na szybką jazdę to jest oczywiście zbieranie turbo. Jak wiemy, albo nie wiecie, nie musicie za pierwszym razem używać turbo, jak wam się naładuje. Możecie naładować 3 razy turbo. Już mam 2 razy naładowane, jeszcze jedno i będę mieć full. I to tak wiecie, też można sobie przytrzymać. Oczywiście można jedno turbo na przykład użyć, żeby na przykład odzyskać tam jakąś stratę czasu do przeciwników, którzy są przed nami. No i musicie oczywiście cały czas driftować. Są też równe strzałeczki. Strzałeczki są na torze, dzięki którym można też dostać jakiegoś tam boosta, ale przede wszystkim trzeba dużo driftować, żeby zyskać właśnie tego boosta. Zaraz wam powiem o kolejnym sposobie, ale pierwsze dojadę sobie do mety. Patrzcie się, mam 3 teraz boosty. Tutaj aha, dobra, to mnie tutaj trochę tak zgliczowało, ale jeżeli by mnie tu właśnie nie przyblokował, to raczej bym zdobył lepsze miejsce. Dobra widzowie, teraz startuję i zobaczcie, jak ja to robię, że tak szybko startuję ze świateł. Raz, dwa, trzy i bum! Teraz akurat udało mi się na 67%, ale jak to zrobiłem? Bardzo prosto, widzowie. Nie trzymajcie od początku przyspieszenia w swoim samochodzie. Musicie dokładnie wcisnąć w momencie, kiedy wyświetli się zielone światło, rozumiecie? Czyli jest dwa, trzy są czerwone, no i czwarte jest oczywiście zielone. I właśnie w tym momencie zaświecenia się tego zielonego światła musicie wcisnąć klawisz przyspieszenia i dzięki temu macie dopalacz. Widzowie, pochwalcie się swoją rangą w Rocket Racing, znaczy Fortnite, czy jak to się już ta gra nazywa. Pochwalcie się oczywiście, jaką wasza największa prędkość była. Najważniejsze, widzowie, to jest właśnie driftować, nie schodzić poniżej tych 700 na godzinę. Driftować cały czas, ładować tego boosta do pełna. Ja mam chyba aktualnie mam złoto 2, ale myślę, że w platynka się raczej wbije. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego odcinka. Papatki, hejo!